Witam pięknie. Kolejny dzień. Codziennie kochaj siebie Louise Hay w mojej wersji Codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dzisiaj mamy 20 października, a tytuł brzmi: Mam w sobie mądrość, która zmienia moje życie. Dziś przypominamy sobie, nie jesteś przypadkiem, jesteś arcydziełem. W bezkresie życia, w którym się znajdujemy, ja i ty, wszystko jest doskonałe i kompletne. Przyjmuję z radością tę głęboką świadomość, że jesteśmy jednością ze Stwórcą i integralną częścią tego wielkiego, wspaniałego planu. Zostaliśmy obdarzeni mądrością wszechświata i mamy w sobie absolutnie wszystko, czego potrzebujemy, aby przeżyć to życie w pełni. Nasze umysły są połączone z nieskończonym umysłem. Pomyśl o tym. Cała wiedza, cała mądrość są dostępne dla ciebie, o ile tylko w to uwierzysz. Ja wierzę, że to, co tworzę, moje decyzje, moje ścieżki, służy mojemu najwyższemu dobru i największej radości. Wszelkie doświadczenia są doskonałe, bym mogła rozwijać się i stać się najlepszą wersją siebie. Kocham tę osobę, którą jestem. Cieszę się, że mogę świadomie kształtować i zmieniać moją osobowość, a nawet moje ciało, aby wyrazić mój największy nieograniczony potencjał. Nie mam żadnych ograniczeń. Wiem, że przede mną leży szereg nieskończonych możliwości w każdej dziedzinie życia. Dziś całkowicie ufam jednej mocy i wiem, że wszystko układa się dobrze w moim świecie. Wszystko działa na moją korzyść. Dziękuję pięknie za uwagę i zapraszam jutro.